Siema, wróciłem. Jak leci?
Siema. Dobrze.
Odebrać zadanie.
No.
A chciałbyś wyjść na dwór?
No a co?
Ja z moimi kolegami idziemy i mógłbyś pójść z nami, ale dopiero wtedy, jak odebisz zadanie.
Dobra.
Znowu ten głupi komiks. Nie potrafisz się skoncentrować.
No, no.
Pamiętasz, jak kiedyś miałem kłopoty z nauką, tak jak ty teraz?
Tak.
Wtedy mama zapisała mnie na engram.
A co to jest engram?
To program, dzięki któremu y, szybciej czytam, lepiej się koncentruję, nauka nie sprawia mi kłopotów i jestem jednym z najlepszych uczniów. Wygrywam teraz dużo konkursów i jestem y, bardzo dobrym czytelnikiem.
Super, też tak chcę.
No, no to możesz poprosić mamę, aby ciebie też zapisała.
Mama, zapiszesz mnie na engram?
Już cię zapisałam, zaczynasz w kwietniu.
Yes!